Chcę Wam pokazać, jak można usunąć rozstępy, nie tylko oczywiście tutaj z brzucha, ale również z innych części ciała. Tutaj widzimy dokładnie rozstępy, które akurat znajdują się na brzuchu. Jest ich dość sporo, jak również mamy nadmiar wiotkiej skóry. Jednak nie jest to problem, którego nie da się rozwiązać. I tutaj akurat ja nie rekomenduję laserów, natomiast technikę autorską Scars Remove, którą stosuję w celu usuwania blizn, blizn pooperacyjnych, a także rozstępów. Tutaj możemy zobaczyć, że rozstępów faktycznie jest dość sporo. Tu jesteśmy już po pierwszej części zabiegu, gdzie zastosowano kilka terapii łączonych, między innymi peelingi chemiczne, radiofrekwencja mikroigłowa, jak również <clears throat> mezoterapia igłowa, ponadto dermabrazja miejscowa i zastosowanie również suchej igły. Natomiast tutaj mamy już po zabiegu.